Holy Orius, giver of life and light, in your divine radiance we trust. Shield our souls with grace, our hearts with hope, and guide our path eternal. Turn our gaze from what lies beyond your luster, where wickedness dwells and the shadows reign. Arm us with your golden splendor, so that together may we vanquish the darkness. In light we walk. Vanquish the darkness. The Lords of the Fallen, wishlist now.
Przywitała nas odsłona najświeższa The Lords of the Fallen. Chyba wszyscy fani gamingu nie mogą doczekać się tej produkcji, której producentem jest Hexworks, a oczywiście wydawcą doskonale znany cigames. I na pewno kurs właśnie CI Gamesów w ostatnich miesiącach dosyć mocno rozpalał wyobraźnię inwestorów, dokąd to wszystko będzie zmierzać. A ja dzisiaj tradycyjnie witam Cię serdecznie na naszym dodatkowym, bonusowym spotkaniu w weekend i przypominam, że właśnie Ty masz okazję współdecydować o tym, jaki przegląd sektorowy będę dla Ciebie przygotowywał, biorąc aktywny udział w naszych ankietach. I przejdźmy, aby formalności stało się zadość, i zobaczmy, jak rozkładały się te głosy w naszej ostatniej ankiecie. Oddanych zostało 340 głosów, za każdy głos duże dzięki. Między innymi do wyboru mieliśmy gaming, pogromcę wirusa, spółki paliwowe, spółki z mWIG 40, banki, czyli bardzo ciekawe możliwości do wyboru i widzimy, że gaming zwyciężył, ale niewielką przewagą głosów, 27%, spółki paliwowe 24% oddanych głosów, czyli w następnym również głosowaniu, gdy będę przygotowywał taką ankietę, to spółki paliwowe na pewno w tym uwzględnię, bo być może uda im się tym razem zwyciężyć. I co nas dzisiaj czeka na naszym spotkaniu? Tradycyjnie na szybko dosłownie zerkniemy, jak wyglądała ostatnia sesja, abyśmy mieli obraz sytuacji tej najliczniej reprezentowanej branży na GPW. Dodatkowo oczywiście przygotowałem kilka spółek na wykresie i zastanowimy się, dokąd to wszystko zmierza na tych spółkach, jakie są aktualne scenariusze na nich najbardziej możliwe do rozegrania oraz oczywiście na koniec pokażę wyniki portfelowe. Cały czas to przeliczam. Są to istotne i ważne dla mnie wyliczenia, dlatego również się tym podzielę w tym nagraniu. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś przemyślenia odnośnie obecnej sytuacji w Europie, na świecie, czy też poszczególnych rynków, to zapraszam Cię właśnie do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją również opinią na ten temat. Tak więc na pewno warto również być u mnie na drugim kanale, gdyż tam już niedługo pojawi się szybka wrzutka z dosyć ciekawymi topowymi spółkami, a jeżeli interesuje Cię kontynuacja naszego spotkania, to zapraszam na przegląd sektorowy, bo tam właśnie podrzucam najwięcej, czyli najwięcej spółek obserwujemy, najwięcej sektorów, poszczególnych indeksów i link bezpośrednio znajdziesz w opisie, w komentarzu, czy też pod tą ikoną i tam Cię zapraszam. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy, co ciekawego dzieje się na piątkowej sesji. Widzimy, że na piątkowej sesji najwięcej swoim inwestorom w zaledwie kilka godzin dał zarobić The Dust, bo 10 ponad procent, Moonlight 9,5%, potem kolejna spółka to Image 8,4, Play to Chill 7,5 czy Drageus 5,59. Przypominam, że w tym zestawieniu mamy ponad 80 spółek, tak więc jak widzimy, gaming cały czas nie rozpieszcza inwestorów. Z drugiej strony największe spadki to Road 9,4, na minusie Unilab 7%, Simteract 6,4, LM Games 5,61 czy CFG 5,33. Pod względem obrotów popatrzmy, jak radzą sobie topowe spółki. Tutaj CD Projekt odbija 2% i generuje 117 milionów obrotu. TS Games 5700 na obrocie, 11bit 3% do góry i 3 bańki na obrocie, Huge 2 banieczki na obrocie, Fun51 bańka 200 na obrocie i cigames bańka 100 na obrocie. Sam indeks, jak widzimy na piątkowej sesji, urósł o 1,5% i zamknął się na poziomie 16 893 punkty i za chwilkę dosłownie właśnie od tego indeksu sobie rozpoczniemy nasze analizy. Jeżeli chodzi o kurs, czyli cenę za poszczególną akcję danej spółki, to widzimy, że najwięcej za jedną akcję niezmiennie trzeba zapłacić w przypadku Creepy Jar, bo aż zawrotne 699 zł. Potem 11bit 557, Playway 349 czy TS Games 134 i jak widzimy, potem się robi bardzo ciekawie. To rozpiętość i ten rozstrzał jest tak niesamowicie ciekawy, że na pewno jest z czego wybierać. Najmniej trzeba zapłacić w przypadku jednej akcji spółki NG Games, bo powyżej, jak widzimy, niecałe 9 groszy. DTX prawie 12 groszy, GamesDust prawie 20 groszy, tak więc nawet groszowych spółek nam tutaj nie brakuje na tej najliczniej reprezentowanej branży na GPW. I dodatkową ciekawostkę, którą oczywiście warto przypomnieć przede wszystkim wszystkim nowym uczestnikom tego rynku, to że WIG Games 5 współtworzy 5 topowych spółek z dużego parkietu. Jest to oczywiście 11bit, CD Projekt, cigames, Huge oraz TS Games. Jak widzimy, ten torcik dobitnie nam pokazuje, że cigames jest królem i on tutaj rozdaje karty. Udział w indeksie na piątkowej sesji ponad 48%, udział w obrotach 90% i pamiętajmy, że jest to jedna z topowych spółek, która jest grzana na WIG20, czyli naszym topowym indeksie z naszej giełdy. Dodatkowo również przeliczam oczywiście debiutantów tegorocznych i może na szybko pokażę wyniki.
żebyśmy potem skupili się już na konkretach. Jeżeli chodzi o ten tydzień, to nie był on zbyt pozytywny, bo widzimy, że wszystkie spółki jednak i tak, i tak są na minusie, jeżeli chodzi o wyniki tygodniowe. Tak więc jak widzimy, Black Rose stracił 2,5%, LT Games 3,3%, Hydra 8,4% czy GamesBox 18,5%, Road 18,6%, tak więc cały tydzień oczywiście na minusie, ale od początku, od kiedy są notowane te spółki, to tylko GamesBox utrzymuje się jeszcze przynajmniej na plusie 12,8%, a potem mamy potężne spadki, w tym najmocniej Road 70%, 55% LT Games, Hydra 64 czy 15 Black Rose. Tak więc tutaj debiutanci nie mają lekkiego życia, bo wiemy, że sezon na gaming kończył się już dawno temu, a chyba wszyscy, którzy rozgrywali gaming, tęsknią za tą szaloną hossą. Być może ona kiedyś się powtórzy. Któż to wie, co się wydarzy. I przejdźmy teraz na wykresy. Rozpoczniemy sobie od WIG Games 5. Przypominam, że wszystkie walory, które prezentuję tutaj, obserwujemy w interwale tygodniowym. Wykresy są rok czasu wstecz cofnięte, aby był obraz sytuacji oraz pamiętaj, że to, co widzisz i słyszysz, jest moją prywatną opinią, prywatnym zdaniem. Nie sugeruj się tym, dokonaj własnej sytuacji, własnej analizy, nie są to żadne porady. Jeżeli chodzi o WIG Games 5, to tutaj sytuacja jest całkiem ciekawa. To, co tutaj widzimy, to mamy utworzony szeroki range podług mojego podejścia. Jak obserwujesz mnie od lat, to wiesz, że ja się sekwencyjnie poruszam pod rynku i tak mi się to sprawdza i tego się trzymam. Tak więc w tym momencie, jeżeli będziemy chcieli zobaczyć coś ciekawego, to przede wszystkim potrzebujemy uskrzydlenia na CD Projekcie, który jest ostatnio pod silną presją podaży. A dlaczego? To się dowiesz na szybkiej wrzutce. Zapraszam na mój drugi kanał. Link jest w opisie, jak również w komentarzu i na pewno w międzyczasie przygotuję właśnie również CD Projekt. Chyba że chcesz od razu wiedzieć, no to zapraszam na przegląd sektorowy. Jeżeli chodzi o pozytywny scenariusz, to musimy się wybić powyżej tych cieni. Tak więc tutaj widzimy, że ta podaż została tutaj dosyć mocno tutaj wpuszczona na rynek, tak więc stanowi ona istotną barierę, jeżeli chodzi o ewentualny próg wybicia WIG Games do góry. Tak więc dopóki nie pokonają tych poziomów, nie ma szans na to, żebyśmy atakowali początek, od kiedy WIG Games 5 się pojawił na rynku. Pamiętajmy, że to był WIG Games stary, który zmienił po prostu nazwę. Z drugiej strony pukamy do bram cały czas poziomu wsparcia z tego dolnego ograniczenia range'a, czyli jeżeli się pojawi słabość na tych topowych spółkach, które pokazywałem przed chwilą, no to wiadomo, że apetyt na to, żeby jednak kontynuować zejście korekcyjne, może być i wtedy ewentualne rozpędzenie tych spadków może mieć miejsce w kierunku nawet połówki, a potem, jeżeli pojawi się jakaś fala strachu, na przykład pod wpływem negatywnych informacji płynących ze świata, pamiętajmy, że wszystkie scenariusze idą do kosza wtedy, kiedy na rynek napływają informacje, w szczególności takie, których rynek się nie spodziewa i to w obu kierunkach, czy to pozytywnym, czy to negatywnym, bo nie wiemy, jak mocny może być to wpływ na notowania poszczególnych walorów i poszczególnych spółek, tak więc po prostu trzeba być tego świadomym. Tak więc konsola, jak widzimy, kilkutygodniowa już trwa w najlepsze i okolice tych 17 tysięcy punktów przez rynek w tym momencie przynajmniej, jak to nagrywam, jest pilnowane. I przejdźmy sobie może do pierwszej spółki na nasze dzisiejsze spotkanie. Będzie to Detalion. Detalion, który jak widzimy w tym momencie dosyć ciekawie konsoliduje. Pod spodem podpinam wolumeny i zobaczmy, co tutaj ciekawego się dzieje. Widzimy, że 2,30 jest szanowanym poziomem, czyli za każdym razem, gdy Detalion się znajduje w tych poziomach, praktycznie popatrzmy, od roku czasu jest broniony. I jest to dla nas dosyć istotna wskazówka, że po prostu te poziomy warto obserwować. Z drugiej strony widzimy, że bardzo ładnie rozgrywają go w szerokim range'u, czyli mamy, jeżeli ktoś lubi rozgrywać range i po prostu systematycznie sobie skalpować z tego rynku, to jest mnóstwo spółek. Pamiętajmy, że na naszym rynku mamy 800 spółek i to z dużego i małego parkietu łącznie, tak więc wiemy, że jest z czego wybrać i jest sporo spółek, które chodzi range'owo, tak więc jak ktoś lubi sobie po prostu poskalpować troszkę, to na pewno znajdzie parę ciekawych kąsków właśnie na naszej giełdzie. W tym momencie, jak widzimy, cały czas bardzo istotny opór to jest 2,80. Za każdym razem, gdy tutaj się znajdują, uaktywnia się podaż, czyli świadczy to o tym, że jest tam ściana i panowie sobie pilnują tych poziomów. I dopóki nie pojawi się silny wolumen, który im pokaże, gdzie ich miejsce, no to nie zobaczymy rozjazdu tej strefy z atakiem na połówkę i potem punkt docelowy 3,30 i nawet więcej, bo popatrzmy, nawet w tym roku nadbija i tutaj mamy jakieś fajne poziomy szczytowe 4,44, ale bardziej tutaj ten poziom, który mnie interesuje, to jest 3,80, ale do tego no, potrzebowalibyśmy naprawdę silnych wolumenów, których niestety w tym momencie nie widać. Tak więc te dwie strefy na pewno bym sobie przypilnował i obserwował. Dodatkowo myślę, że znana spółka wszystkim, to oczywiście Sonka. Sonka chyba bardzo dawno jej nie widzieliśmy tutaj na naszych otwartych spotkaniach na YouTube, dlatego stwierdziłem, że ją wrzucę. I jak widzimy w tym momencie Sonka po bardzo ciekawym i dynamicznym spadku w ostatnich tygodniach, które zaczęły się w sierpniu, zaczęło mieć miejsce wyhamowanie w październiku i potem mieliśmy bardzo ładny powrót, zresztą procentowo, gdybyśmy sobie to zmierzyli, to jest naprawdę bardzo ciekawy oddech na rynku. Ja to nazywam takim ruchem powrotnym oddechem. Pamiętajmy, że układ jest cały czas negatywny w trendzie spadkowym, tak więc tutaj nic pod kątem pozytywnego w średnim terminie nawet się nic nie dzieje. Najważniejsze to, żeby skutecznie udało im się zapukać do bram tych 3 zł. Widać, że to jest istotny nie tylko psychologiczny poziom, ale istotna strefa podaży. Widać, że za każdym razem, gdy pukają do tych bram, to odpadają z kretesem i nie są w stanie tutaj ich pokonać, tych wszystkich, którzy po prostu tutaj sypią. Tak więc w tym momencie, dopóki nie zamkniemy się powyżej trójeczki i nie przeatakujemy połówki, nie zobaczymy nic ciekawego, a kolejną strefą będzie 3,8, 4 zł, jeżeli w końcu taki impet wybijający na rynku po prostu się pojawi. Najgorsze, co mogłoby Sonkę spotkać, to oczywiście odpadnięcie poniżej połówki pomiędzy tymi strefami i zapukanie do bram po raz kolejny 2 zł, bo będzie to po prostu oznaczać, że raz fejkowe było to wybicie, a dwa po prostu Sonka się ustawia pod rozgrywkę w szerokim range'u i na razie nie będzie paliwa do tego, żeby spółka mogła nam pokazać coś ciekawego. A pamiętajmy, że w gamingu najważniejsze są przede wszystkim produkcje, nad którymi spółka pracuje, jaki oczywiście hype jest z tym związany, jak ta zapowiedź gry jest tutaj również postrzegana przez graczy, rynek, potem jakie są wyniki i tak dalej, i tak dalej, jakie są oczywiście recenzje. Dużo jest tych elementów, na które warto zwracać uwagę, jeżeli aktywnie rozgrywasz spółki gamingowe i taktyka, myślę, że tych wszystkich inwestorów, którzy mają duże doświadczenie, jest przecież znana. Jak rozgrywamy spółki gamingowe, to się akurat nie zmieniło. Jeżeli chodzi o kolejną spółkę, będzie to Playway. Popatrzmy sobie na Playwaya. Playwaya też już dawno nie obserwowaliśmy, a Playway chodzi przepięknie sekwencyjnie. Daje się go w banalny sposób rozgrywać i każdy, kto rozgrywał go przez ostatnie miesiące i pamiętał nawet te poziomy, to mógł sobie poprowadzić tą pozycję bardzo ładnie i mnóstwo na tym procencików ładnych wyciągnąć. Tak więc widzimy, że popatrzmy, jak przepięknie uszanowali naszą strefę, bo nie wiem, kiedy się ostatnio widzieliśmy tutaj w tym nagraniu, kiedy omawiałem Playway, dawno pewnie temu, systematycznie na sektorowym, i widzimy, że uszanowali, popatrzmy w punkcik, tą starą strefę, tak więc tutaj był przepiękny retest do zajęcia tych pozycji, nawet z niezbyt dużym stop lossem i widzimy, że potem mieliśmy przepiękne ruchy powrotne, te ruchy nastąpiły w październiku, ukiszenie 3-tygodniowe i strzała, jak ja tu mówię, rakieta najlepiej, żeby występowała na rynku, ona może mieć oczywiście miejsce w jednym i w drugą stronę, tak więc rakieta rozjeżdżająca poziomy wsparcia, czy też oczywiście oporów. To oczywiście miało miejsce, 300 zł psychologiczne zostało pokonane i to w bardzo silny sposób, ale popatrzmy, co zrobili. Widzisz, to oni się znajdują. No jak to mówię, rynek to nie apteka, ale czasami te poziomy tak siadają, że aż po prostu człowiek się tylko i wyłącznie może uśmiechnąć. Widzimy, że w tym momencie mamy bardzo ciekawe pukanie do bram, ale retestują poziom od góry. Świadczy to o tym, że raz, ta podaż, która tutaj ewidentnie ich atakuje, nie jest na tyle silna, żeby była w stanie, jak na razie przynajmniej, pokonać ten popyt, któremu, jak widzimy, wybitnie zależy, żeby jednak nie odpadli poniżej tej strefy. Pytanie, na jak długo wystarczy im paliwa i kto przejmie tą kontrolę. Bo jeżeli po prostu zamkną się poniżej 340 zł, no to jak dla mnie będą niestety wtedy wkraczać w ten stary obszar range'owy, bo dopiero dopóki nie załamią się poniżej 300 zł, spory spadek od dzisiejszych cen, to raczej nic tutaj negatywnego, jakiegoś groźnego nam nie grozi, bo jakieś zdrowe retesty jak najbardziej są potrzebne, które już zresztą się wykonały. Tak więc jeżeli mają okazję szanować ten poziom wsparcia, no to najlepsze, co mogliby robić, to ewentualnie się ukisić tutaj, żeby zbudować tą swoją pozycję, ekspozycję na tej wysokiej sekwencji, żeby przygotować się do ruchu, ale oczywiście kontynuacji tych wybić i nawet przetestowania poziomów z końcówki ubiegłego roku. Dlaczego by nie? Ale do tego potrzebujemy na pewno sporych wolumenów. Tak więc ta strefa jest na pewno kluczowa pod kątem obserwacji, jeżeli chodzi o ewentualne jej załamanie, czy Playway po prostu nie będzie chciał nam tutaj pokazywać coś negatywnego. Na pewno struktura wygląda bardzo ciekawie. No, to jest chyba spółka, której nikomu nie trzeba przedstawiać. Farm 51, jedna z perełek. Tak więc wiemy doskonale, pod co jest ona rozgrywana. Rozgrywka na Farm 51 była przebanalna. Tak więc mam nadzieję, że każdy, kto oczywiście słucha mnie uważnie, zarobił na tym potężnie i to w bardzo szybkim czasie. Pamiętajmy, tutaj najważniejsza jest produkcja oczywiście i gry trzeciej wojny światowej. Jeżeli jakiekolwiek bardzo istotne informacje bądź jakieś finalne tutaj wersje się pojawią oczywiście i będzie o tym głośno, no to myślę, że to też będzie dosyć ciekawie przez tą spółkę rozgrywane i inwestorzy ruszą do ataku. Na razie cały czas mamy przestój, nic tutaj ciekawego się nie dzieje. Wszystkie wybicia są tylko połowym wybiciami hype'owymi, o których też często wspominam, bo Farmha mamy systematycznie cały czas na sektorowym i w tym momencie popatrzmy, mamy układ szerokiego range'a. Przepięknie na sporej płynności, bo Farm 51 jest na sporej płynności kręcony, można sobie wyliczyć po prostu rozpiętość procentową. Jeżeli ktoś nie wie, jak się rozgrywa range, to sobie po prostu określmy, ile procent nas zadowala i myślę, że takie skalpy po kilka procencików systematycznie tydzień w tydzień, no to można sobie bardzo łatwo zsumować, jak to fajnie wychodzi. Tak więc range myślę, że są bardzo ciekawą strategią pod kątem rozgrywki i jak widzimy przez kilka tygodni oczywiście Farm również dawał nam taką okazję, taką możliwość. W tym momencie mamy odpadnięcie, bo wiadomo, że skoro pukają do bram, no one nie będą trwały wiecznie. To tak na tym nie polega, zresztą chyba ci wszyscy, którzy wierzą w ruchy bardziej trendowe, no raczej nie uśmiecha im się w to, jak spółka konsoliduje zbyt długo. Tak więc w końcu ktoś musi przegiąć stronę na swoją korzyść i w tym przypadku oczywiście skończyło się to odpadnięciem i podaż tutaj postawiła kropkę nad i, odpadając poniżej poziomu, popatrzmy jak ładnie, 38 i praktycznie uderzając w punkt, znaczy w strefę tu uderzyli w punkt, a praktycznie nawet w poziom. Tak więc jesteśmy na bardzo istotnym poziomie wsparcia. I teraz, jeżeli ten poziom wsparcia będzie załamany jak dla mnie, to może nawet zobaczymy sobie poziomy z krachu wojennego. Dlaczego by nie? To by było dopiero coś i to dopiero by był atrakcyjny poziom, tak więc no, ja na pewno będę sobie bacznie obserwował, co tam ciekawego będą robić i przede wszystkim, czy będą bronić tej strefy. To jest bardzo ciekawa strefa. Jestem bardzo ciekawy, kto teraz przejmie kontrolę, czy rzeczywiście tej podaży jest tam dużo i ewentualnie coś się dzieje w spółce, o czym nie wiemy, a o czym wie na przykład ktoś, kto ma dostęp do tego typu informacji, bo my najczęściej dowiadujemy się niestety na samym końcu. Tak więc zobaczymy, czy będą to próbować bronić. Jeżeli będą, no to wiadomo, że oddechy, no to połówka jest już miejscem wstępnego oporu i oczywiście 38-40 zł jest bardzo ważną strefą. Jakby to z powrotem rozjechali, to gramy cały czas układ szerokiego range'a, bo patrzmy, jak tutaj przepięknie jest to rozgrywane przez ostatnie miesiące. I popatrzmy sobie na Forever, kolejna bardzo dobrze, doskonale znana spółka, która robi remake'i. Tak więc widzimy w tym momencie, że mamy zapukanie do bram połóweczki, tak więc połóweczka jak na razie, przynajmniej ten cień świadczy o tym, że zadziałała jak taki wstępny hamulec i jeżeli ten hamulec by był tutaj przez rynek przypilnowany na dłużej, no to wiemy, że tutaj powinni ewentualnie zacząć hamować te spadki. Jeżeli tego nie zrobią, a będą je rozpędzać, bo zrobili podwójny szczyt, zresztą też od połówki, jak widzimy, no to powinni zejść znów w okolice 4,70, a no, chyba każdy powinien obserwować te poziomy, co oni tutaj będą robić. To jest bardzo ważna strefa, jeżeli chodzi o Forever, chociaż chyba nikt by się z nas nie obraził, gdyby przetestowali nawet dno, bo wtedy wiadomo, że to jest bardzo tłusty kąsek pod kątem rozgrywki. Forever już dał dużo na przestrzeni lat w ciekawych momentach na rynku, tak więc na pewno to jest jedna ze spółek, którą też warto mieć na radarze i systematycznie sobie na nią spoglądać. Jeżeli uszanują ten poziom połówki i nie będą kontynuować fazy spadkowej, to na pewno interesuje nas ruch powrotny z celem znów retestu okolic 6 zł, no bo jakby nie było, to jest istotna, ważna strefa również nie tylko psychologiczna, ale wynikająca z poprzednich wybić, które jak widzimy kończyły się nieudanie, gdyż za każdym razem, gdy pojawiał się ten popyt, i tak, i tak podaż przejmowała kontrolę i potężnym atakiem zalewała im te natarcia, które ukazały się w tym momencie, jak widzimy, nieudane, a tutaj po prostu widzimy potwierdzenie. I zobaczmy sobie, co ciekawego dzieje się na wynikach portfelowych. Pozostałe spółki, które widzisz po lewej stronie, wszystkie te spółki, to jest naprawdę potężna ilość walorów, w tym te topowe, najbardziej znane, już na pewno są dostępne na przeglądzie sektorowym i na Ciebie czekają i tam Cię zapraszam. Dodam również, że na moim drugim kanale, na który Cię serdecznie zapraszam, na pewno będę chciał przygotowywać w najbliższym czasie szybką wrzutkę, gdzie omówimy sobie CD Projekt, bo dawno też nie update'owałem CD Projekta na YouTubie i dodatkowo również cigames. I cigames będę chciał zrobić zaraz gdzieś teraz, na początku tygodnia, już chodzi mi po głowie długo, bo to jest spółka, którą też pilnowałem przez lata i każdy, kto znał moje poziomy, mógł z tego skorzystać mnóstwo razy i powinien być przeszczęśliwy. Tak więc w tym momencie również już zapowiadam, że cigames na pewno wleci i mam nadzieję, że może nawet wleci teraz, na początku gdzieś tygodnia. Jakoś tak będę chciał to zrobić, tak więc zapraszam na drugi kanał, link jest oczywiście pod spodem, czy też w komentarzu, warto zasubskrybować, bo tam będę oczywiście systematycznie te materiały pokazywał. Jeżeli chodzi o wyniki portfela, to one nam dobitnie pokazują, że gaming jest cały czas słaby. Wynik w tygodniu całości to jest 82 spółki, jest minus 1,66, czyli gaming nie pokazuje nam nic ciekawego. Najwięcej w tym tygodniu dał zarobić 39% spółka Image, Simteract 11, 9, Punk Pirate, Detalion 8,98, czy Big Cheese 8%, The Dust 7%, to są te największe wzrosty. CD Projekt praktycznie bez zmian, bo 96 setnych na plusie. Jak widzimy, z drugiej strony spadków również nie brakowało, w tym również tych potężnych. LM Games zleciało 23%, Pixel Crow 15, 15 Skin Wallet, Farm popatrzmy też potężnie 14% w dół, SimFabric 11, 10 cigames, EC Games 9, tak więc jak widzimy, spadków nie brakuje, ale to świadczy o tym również, że mamy zmienność na gamingu i gaming jest rozgrywany zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, tylko po prostu trzeba się przypatrzeć, znaleźć sobie jakieś ulubione swoje spółki, a jak widzimy, jest z czego wybierać. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tym momencie w ujęciu rocznym, tak więc widzimy, że jeżeli chodzi o rok, to jak na razie mamy tylko i wyłącznie 13 spółek spośród 82 na plusie od początku roku. To jest tragiczny wynik. Jeżeli chodzi o, to nie mamy rekordu, jeżeli chodzi o wynik portfelowy, mamy minus 28,96, a rekord to był 31%, więc niewiele im brakuje do rekordu. No i przez to oczywiście gaming jest jednym z najbardziej zdołowanych sektorów na GPW. Sherry prowadzi 121% w rok, cigames też ładnie, oczywiście Raid pod grę 56%, MadMind 29%. Za to największe spadki popatrzmy, bo tu jest bardzo ciekawie.
Na pewno kiedy jakbyśmy się doczekali jakiegoś szaleństwa na gamingu, no to te spółki szczególnie z dna powinny nas interesować, bo pamiętamy, mierzymy to systematycznie, ja to mierzę i pokazuję to oczywiście na naszych otwartych spotkaniach. Pamiętamy również 2021 na przykład, kiedy pomimo tego, że mieliśmy spółki, które potężnie się przeceniły, no to w tym roku się przeceniły jeszcze bardziej potężnie. Natomiast to nie oznacza, że jak już tak zleciały, to jeszcze zlecieć nie mogą. Oczywiście, że mogą, do zera jeszcze daleka droga. Moonlight 87% na minusie, 81 LM Games, Call to Play 77, True Games 74, poniżej 70 również Regic, Ovid World, Steam Fabric, IceCode 67, Megapixel, CFG, One More, TS Games, nawet popatrzmy, taka znana topowa spółka wchodząca w skład indeksu WIG5 61%, Movie Games VR 60%, konsole 60%, tak więc jak widzimy, mamy przepotężne spadki od początku roku i na pewno jest to przede wszystkim dla nas wskazówka, że te spadki są na tyle interesujące, że w mojej opinii przynajmniej warto sobie gdzieś wypatrzyć jakieś ciekawsze kąski i tutaj na pewno warto śledzić przede wszystkim informacje, jakie płyną z tych spółek, nad czym one pracują, nad czym się skupiają, bo gdy przyjdzie czas na gaming, a w mojej opinii na pewno ten czas przyjdzie, nie wiem tylko kiedy. Dlaczego? Bo rynek nie znosi próżni i rynek się lubi upominać o zapomniane sektory, o zapomniane spółki i w końcu przychodzi szaleństwo, przychodzi hossa. Zresztą doświadczaliśmy tego przez ostatnie lata wielokrotnie, gdzie wybijały spółki, po których w ogóle byśmy się tego nie spodziewali, ale wiadomo, hype i szaleństwo robi swoje. Tak więc nadzieja na rynku umiera ostatnia. Zobaczymy, kiedy przyjdzie czas na gaming i wróci sezon na gaming i kto przede wszystkim poprowadzi wszystkie spółki do tego, żebyśmy zobaczyli znów jakieś ciekawsze rozgrywki. Ja jestem ciekawy Twojej opinii, jak oceniasz gaming na najbliższy czas, na najbliższe miesiące, bądź też nawet lata, które spółki według Ciebie warte są uwagi, a których absolutnie nawet nie bierzesz pod uwagę, bo szkoda Twojego cennego czasu, bo jak widzimy, mamy ponad 82 spółki, te stare i jeszcze kilka debiutantów, zresztą cały czas mogą się pojawiać nowi debiutanci, którzy będą wchodzić na nasz parkiet, może nawet dobijemy do setki, to dopiero by było, tak więc chyba będziemy pionierami w ogóle, jeżeli chodzi o rynek światowy, jeżeli chodzi o ilość tutaj spółek notowanych na giełdzie właśnie z tego sektora. Bardzo ciekawe. Ja pozdrawiam Cię serdecznie, zapraszam na mój drugi kanał, tam w tym najbliższym tygodniu pojawi się szybka wrzutka na pewno z CI Gamesem, tak więc jeżeli jesteś ciekawy scenariuszy, to warto tam być, a na kontynuację już Cię w tym momencie zapraszam na przegląd sektorowy. Trzymam kciuki za wyniki i zapraszam już na nasze kolejne spotkanie, które już jutro. Hej!